Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Jeśli się nie mylę, to przygoda ze Skimwingiem jest ostatnim zestawem z Awatara, którego nie pokazałem, więc dzisiaj to nadrobię. dwieście pięćdziesiąt dziewięć elementów za sto sześćdziesiąt złotych katalogowo, w al.to naturalnie taniej, a jeśli chodzi o zestaw, to gdzieś go tutaj, a tutaj go mam. Wygląda w ten sposób. Mamy tutaj dwie minifigurki Navi, mamy też rzeczonego Skimwinga, który może z powodzeniem być użyty w waszych pomysłach związanych choćby z Parkiem Jurajskim, bo głowa stwora wygląda naprawdę bardzo fajnie. Dodatkowo dostajemy tutaj wielkie skrzydła, które mogą wam kojarzyć się z motylami. Wydaje mi się, że pod tym kątem jest to na pewno ciekawa konstrukcja, tyle że ja wychodzę z takiego założenia, że albo stwory powinny być w całości zbudowane z klocków, albo w całości powinny być odlewami, jak to ma miejsce w przypadku dinozaurów z Parku Jurajskiego. Tutaj jest różnie i po prostu chyba od czasu tego zestawu z Newtem Scamanderem, z jego walizką, gdzie mieliśmy gromoptaka i żmijoptaka, po prostu nie jestem fanem tego typu zwierzaków, bo po prostu wydaje mi się, że albo w lewo, albo w prawo, a to rozwiązanie po środku jakoś mnie nie satysfakcjonuje, ale może Skimwing podbije moje serce, bo już kilka tego typu konstrukcji w zestawach z Awatara naprawdę było świetnych, więc pora sprawdzić, czy tutaj jest podobnie. To całkiem miłe ze strony LEGO, że dali w tym zestawie Jake'a Sully'ego, no bo mimo wszystko jest to główny bohater filmu i jakby nie patrzeć, in plus to, że w małym zestawie dostajemy właśnie Jake'a i na przykład nie trzeba wywalać większych kwot za to, żeby go zdobyć. I ogólnie rzecz biorąc, dwójka Navi w zestawie w tej cenie to jest naprawdę spory plus. I jak dobrze widzę, to nawet dwójka Navi z długimi nogami, bo to już jest podwójny plus, no a jakże. Bardzo mi się to podoba i szczerze mówiąc, to akurat myślę, że jeśli ktoś chce w ogóle liznąć serię, to można sobie nawet tak na sprawdzenie ten zestaw kupić. I teraz tak, całkiem fajnie prezentują się te elementy, no bo nie ma co ukrywać, mamy tutaj takie duże skrzydła, które można też użyć w jakiejś innej formie. Kiedy na przykład chcielibyście sobie zrobić jakiegoś ogromnego motyla, to myślę, że to się całkiem nieźle sprawdzi. Instrukcja prezentuje się w ten sposób. W ogóle to ujęcie na Skimwinga pod takim kątem jest dla mnie kompletnie niezrozumiałe, bo on tutaj w ogóle nie wygląda jak na pudełku. Zobaczcie, tutaj mamy takiego Skimwinga, który wyskakuje spod wody, a tutaj... Yy, dobra, nieważne. Jeszcze zerknę sobie, jak wygląda jego głowa. O, i ona jest tutaj. I naprawdę to jest bardzo duży odlew i jeśli będziecie chcieli sobie po prostu pomodyfikować dinozaury, to myślę, że głowa Skimwinga będzie idealnie się do tego nadawała.
Myślę, że zarówno Tonowari, jak i Jake są gotowi, żeby już wejść w recenzję. Zaraz będziemy sobie to wszystko oglądać. Zobaczymy oba fragmenty terenu, choć one są do siebie dość podobne, więc myślę, że dzisiaj tak trochę nietypowo. Pooglądamy sobie za jednym strzałem i elementy terenu, i główną konstrukcję, czyli Skimwinga, jak i też minifigurki. Z tego względu, że wydaje mi się, że fajnie jest te figurki oglądać, kiedy są wtopione w otoczenie. Szczególnie kiedy możecie zobaczyć, jak Tonowari gdzieś tam się kręci pod wodą, jak jest ta minifigurka wpięta w koralowca, no to co? Może bez przeciągania, ja po prostu sięgnę po pierwszy element tego zestawu. No i jeśli chodzi o minifigurkę, no to zobaczcie, tak jak w przypadku innych Navi, które mają długie nogi, wygląda to wszystko bardzo ładnie, mamy świetne nadruki, mamy bardzo dużo detali na główce, no i też jeśli chodzi o ten fragment podłoża, tutaj tak na dobrą sprawę to jest raptem garstka klocków, ale przede wszystkim ten koralowiec robi robotę. Jak dobrze pamiętam, one pierwszy raz pojawiały się w lego City, w tych podwodnych bazach i naprawdę to jest element, który bardzo mi się podoba i kiedy sobie tych koralowców połączycie kilka czy też kilkanaście, to naprawdę daje to niesamowity efekt i myślę, że robienie takich raf koralowych wtedy staje się zdecydowanie łatwiejsze. No a sama minifigurka, tak jak już mówiłem wcześniej, bardzo udana, ale ogólnie rzecz biorąc wszystkie te niebieskie minifigurki z Awatara są po prostu bardzo dobre, nawet jeśli mają krótsze nogi, choć nie ukrywam, że do tych długich ja po prostu mam słabość z tego względu, że to jest bardzo rzadki element, no i trzeba było na nie długo czekać. A jeśli chodzi o to, co znajdziemy tutaj, to po pierwsze pod Skimwingiem znajdziemy znowu fragment tego podwodnego świata i tutaj mamy takie roślinki, które ruszają się wraz z ruchem wody, one są zrobione z rogów. Tu z kolei znajdziemy rybę, która gdzieś tam sobie pływa. Jeśli chodzi o figurkę Jake'a, to ja na chwilę go odepnę, tyle że muszę Skimwingowi oddać fragment brzucha, który właśnie mu wypiąłem. Tak prezentuje się figurka Jake'a, on z kolei został wyposażony w kuszę, no i tutaj myślę, że jeśli chodzi o jego wygląd, on wygląda dość klasycznie. Dodatkowo na torsiku ma nadrukowane jakieś kieszenie, paski i tak dalej. Mamy tutaj też nóż. No a jeśli chodzi o główkę, to widzicie, jak wygląda. Naprawdę udana figurka, ale chyba Tonowari bardziej mi się podoba, bo ma po prostu więcej detali na głowie. A jeśli chodzi o Skimwinga, to wygląda on następująco. W ogóle, jak sobie tak na niego patrzę, to jest to takie połączenie szczupaka, motyla i dinozaura, choć ta głowa to jest właśnie takie skrzyżowanie szczupaka z dinozaurem. Mamy opcję odchylania żuchwy. Kiedy te paszcza się otwiera, to on wygląda dość pokracznie i tutaj nie ukrywam, że w tej wersji po prostu mi się nie podoba, ale w momencie, kiedy zamykam, no to wygląda zdecydowanie groźniej. Bardzo ładne mamy tutaj nadruki, bo rzeczywiście ten element jest pełen detali. Mamy tutaj kilka kolorów i to naprawdę prezentuje się bardzo dobrze.
No a jeśli chodzi o te skrzydła, no to zobaczcie, ile tutaj mamy kolorów. Jak fajnie też to można wykorzystać, bo jeśli będziecie chcieli zbudować jakąś wielką jurajską ćmę czy też motyla, to zdecydowanie one będą idealnie się do tego nadawały. No a nawet jeśli będziecie chcieli zrobić jakieś, powiedzmy, takie dziwne domki, które na przykład są zbudowane na jakiejś obcej planecie, no to to też może służyć jako pokrycie takich domków, bo przecież na różnych planetach może to być zrobione z bardzo dziwnych roślin. Co do samego stwora, no to mamy opcję ruszania głową, możemy też naturalnie odchylać te skrzydełka i po prostu wprawiać go w jakiś taki ruch. Tutaj mamy też opcję ruszania tymi przegubami i dzięki temu możemy go sobie nieco poobracać i tak na dobrą sprawę tutaj jest kilka miejsc, gdzie możemy ruszać wraz z ogonem, który jest na samym końcu, natomiast ten ogon wygląda tak, powiedziałbym, bardzo technikowo i raczej spodziewałbym się, że takie zakończenie znajdziemy na końcu helikoptera, a nie jakiegoś takiego zwierzaka. No i mimo wszystko ja uważam, że trochę to jest dziwny stwór, z tego względu, że mamy głowę w klimacie dinozaurów, mamy te błony, które są zrobione w klimacie smoków z Ninjago, a tutaj on jest zbudowany z klocków i tak na dobrą sprawę nie wiem, jak to mam ocenić, bo jako konstrukcja średnio mi się to podoba, ale wiecie, to jest po prostu kwestia tego, jak się czuje tego typu konstrukcja. Ja po prostu nie jestem fanem takiego zwierzaka, no bo <laughs> zobaczcie teraz, on naprawdę wygląda jak taka wielka ćma z dość dużej odległości i tak na dobrą sprawę myślę, że to po prostu będzie też fajna opcja do ciekawych elementów, bo nie ukrywam, tych rzeczywiście jest tutaj sporo, ale jako stworzenie zdecydowanie w serii LEGO Avatar były ciekawsze propozycje. Jak możecie teraz zobaczyć, Skimwing jest konstrukcją bardzo pozowalną, natomiast ja po prostu nie kupuję tego typu pomysłu na stworzenia. Ja wolę albo odlewy, albo w całości skonstruowane z niezależnych elementów zwierzaki, a to jest po prostu takie rozwiązanie pośrednie. I tak jak mówiłem wcześniej, skrzyżowanie takiego zwierzaka rodem z serii Kreator trzy w jednym, ze smokiem z Ninjago i z dinozaurem, to jest chyba idealne podsumowanie Skimwinga. Gdyby on był zrobiony może nieco inaczej, to podobałby mi się bardziej, ale myślę, że i tak na niewiele by to się zdało, z tego względu, że ja po prostu nie jestem fanem tego typu zwierząt. Albo w całości odlew, albo w całości konstrukcja z klocków i ja wtedy jestem ukontentowany, a ten Skimwing jest jak dla mnie jakiś taki po prostu bardzo mocno niepotrzebny, no ale też nie ukrywam, że zdecydowanie bardziej podobały mi się zestawy z Awatara, które mogliśmy dostać pod koniec ubiegłego roku, a nie te, które pojawiły się już w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Natomiast minifigurki tutaj zdecydowanie trzymają poziom, bo Navi wypadli fantastycznie. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!